Cześć, witajcie w Kotlet T V. Dzisiaj przygotujemy bardzo smaczną rybę z grilla. Będzie to okoń w dość klasycznej wersji, bo po prostu posypany ziołami. E, dzisiaj tego okonia po prostu ugrillowaliśmy na takim normalnym węglowym grillu, dzięki temu zyskał też fajnego aromatu. Ale jeżeli pogoda Wam nie dopisuje, możecie śmiało też, e, takiego okonia zapiec w piekarniku, przygotować na grillu elektrycznym, czy po prostu na takiej grillowej patelni. Okoń jest dość delikatny, e, dlatego myślę, że będzie smakować nawet tym z Was, którzy normalnie za rybami nieszczególnie przepadają. Dlatego możecie podać sos tatarski, czy po prostu sos majonezowo-keczupowy. Zachęcam Was do przygotowania dzisiejszej rybki, a po więcej przepisów zapraszam Was na stronę w w w kropka kotlet kropka t v.
Na początku świeży filet ryby skrapiam z wierzchu sokiem z cytryny. Obficie posypuję ziołami prowansalskimi. Polecam posypać z obydwu stron, a następnie układam rybę na rozgrzanym grillu. Grilluję z obydwu stron przez nie więcej niż piętnaście minut, bo ryba o wiele szybciej jest gotowa niż na przykład mięso. Następnie ugrillowaną rybę przenoszę ostrożnie na talerz i podaję w towarzystwie świeżych ziół. Życzę Wam smacznego, a po więcej przepisów zapraszam na stronę w w w kropka kotlet kropka t v.